Czy potrącenie jest automatyczną zgodą frankowicza na odstąpienie od zarzutu przedawnienia roszczeń banku? Najnowsze orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej rozwiewa wątpliwości. A dla Was skomentuje ten wyrok mecenas Emil Mędrecki. Sąd w Warszawie nie daje rady i wręcz błaga o przeniesienie spraw dotyczących sankcji kredytu darmowego do innego sądu. Sąd Najwyższy nie wyraża zgody. Dlaczego? Czy to już faktycznie koniec bankowych apelacji w sprawach frankowych? Czy banki wreszcie zaczęły liczyć koszty? A także ruszają prace w komisjach sejmowych nad projektem ustawy frankowej. Cały tydzień zbieramy dla Was informacje, aby je Wam udostępnić w sposób prosty i zrozumiały. Zapraszam. Jeszcze kilka dni temu wydawało się, że z projektem ustawy frankowej w tym roku nie wydarzy się już absolutnie nic. A tu bum i mamy zwrot. Na stronach Sejmu pojawiła się informacja, że ruszają dalsze prace nad projektem ustawy. Po pierwszym czytaniu, które odbyło się siedemnastego października tego roku, projekt ustawy frankowej trafił najpierw do Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, a potem do Komisji Gospodarki i Rozwoju. I teraz, siedemnastego grudnia, obie połączone komisje będą pracować nad dalszym kształtem projektu ustawy. Czy zostaną uwzględnione uwagi posłów zgłoszone podczas pierwszego czytania? A może zostaną uwzględnione uwagi czy stanowiska, które wpłynęły do Sejmu, jak stanowisko Stowarzyszenia Stop Bankowemu Bezprawiu, czy stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich, albo stanowisko Związku Banków Polskich. Zapowiadają się gorące i emocjonujące obrady w komisjach. Przypominam, siedemnastego grudnia, godzina piętnasta. Mnie osobiście zastanawia jeszcze jedna rzecz. Przewodniczący Komisji Gospodarki i Rozwoju, pan Rafał Komarewicz, mówił po przekazaniu projektu ustawy do komisji, że ten projekt jest tak ważny, że wymaga wysłuchania również argumentów strony społecznej. Czy zatem w obradach obu komisji przewidzianych na siedemnastego grudnia będą uczestniczyć przedstawiciele frankowiczów? A jeżeli tak, to czy będą mogli wyrazić swoją opinię na temat rozwiązań proponowanych w projekcie ustawy frankowej? Wszystko wskazuje na to, że tak. I bardzo dobrze, ponieważ nikt lepiej nie dopilnuje swoich interesów, jak sami zainteresowani, czyli frankowicze. My będziemy oczywiście śledzić rozwój sytuacji i Wam też dajemy taką szansę, więc zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Będziecie mieli dostęp do wszystkich materiałów, także tych związanych z tym, co się dzieje aktualnie z projektem ustawy frankowej w Sejmie. Ustawa frankowa według rządzących ma przyspieszyć sprawy związane ze sporami klientów z bankami dotyczące spraw właśnie frankowych. Jednak można zauważyć, że chyba nawet banki same nie wierzą w takie rozwiązanie, O czym może świadczyć ich zachowanie w sądach. W przypadku kilku banków pojawił się bowiem nowy trend. Banki bowiem coraz częściej po przegranych procesach w pierwszej instancji nie składają apelacji, a nawet w niektórych sprawach te apelacje, które zostały wcześniej złożone, po prostu wycofują. Czyli można powiedzieć, że w zasadzie banki same znalazły sposób na skrócenie procesów frankowych. Tym bardziej, że zarówno orzecznictwo T S U E, jak i orzecznictwo Sądu Najwyższego, a także statystyki wygranych przez frankowiczów spraw przeciwko bankom powodują, że sprawy sądowe związane z frankami są dla banków dużym obciążeniem. I kilka z nich chyba wreszcie to zrozumiało. I w kilku z nich wreszcie zwyciężyła tak zwana kalkulacja finansowa. No bo skoro sprawa i tak jest skazana na porażkę, to po co tracić czas, a przede wszystkim po co niepotrzebnie tracić pieniądze? Mecenas Wojciech Bochenek z kancelarii Bochenek Ciesielski i Wspólnicy komentuje to tak. Oprócz konieczności zwrotu roszczeń konsumenta i pokrycia kosztów procesu, banki są zobowiązane do zapłaty ustawowych odsetek za opóźnienie za czas trwania sporu. Im dłużej trwa proces, tym wyższe odsetki zapłacą banki. W mojej ocenie to jeden z argumentów, który przemawia za nieskładaniem przez banki apelacji. No tak, a ja jeszcze raz powtórzę, że już sama świadomość tego, że przedłużanie procesu i druga instancja to dodatkowe koszty, no to taki proces jest po prostu nieopłacalny. Zwłaszcza że wynik i w zasadzie jest już przesądzony. Uwagę może zwrócić jeszcze jedna rzecz, bo przecież też banki pozywają swoich klientów. Najpierw pozywały ich o bezumowne korzystanie z kapitału, później o waloryzację, a teraz o zwrot kapitału. I w tych sprawach, w przypadku przegranej, banki również bardzo często odstępują od składania apelacji. Mecenas Karolina Pilawska zauważa już od pewnego czasu, od kilku miesięcy, w zasadzie, że pojawiły się dwie kategorie zachowań banków związanych z apelacjami. Pierwsza kategoria to sytuacje, w których bank po przegranej pierwszej instancji nie decyduje się na złożenie apelacji. Wynika to z faktu, że linia orzecznicza jest obecnie bardzo ugruntowana, a szanse na odwrócenie wyroku są znikome. Z punktu widzenia ekonomicznego takie zachowanie jest dla banku korzystne, gdyż wyrok szybciej się uprawomacnia, więc okres naliczania odsetek za opóźnienie ulega skróceniu. Druga kategoria to przypadki, w których bank początkowo wnosi apelację, ale następnie sam ją cofa. Dzieje się tak zwykle wtedy, gdy ocena ryzyka wskazuje, że kontynuowanie sporu przyniesie więcej strat niż pożytku. Cofnięcie apelacji przed rozpoczęciem rozprawy pozwala bankowi odzyskać połowę uiszczonej opłaty sądowej, a jeżeli apelacja nie została jeszcze doręczona stronie przeciwnej, uniknąć obowiązku zwrotu kosztów zastępstwa procesowego. Czyli obie kategorie mają w zasadzie jeden wspólny mianownik. Koszty. Zarówno rezygnacja z apelacji, jak i jej cofnięcie Powodują bowiem znaczne ich zredukowanie. I oczywiście pozwalają zakończyć spór bez bezsensownego go przeciągania. Niestety z przykrością należy stwierdzić, że nie jest to trend powszechny. Są takie banki, które cały czas składają apelacje i są takie, które te apelacje składać przestały. Do tej drugiej grupy należą głównie P K O B P, Bank Millennium, mBank, Bank Ochrony Środowiska czy B N P Paribas. Natomiast nie znaczy to oczywiście, że w niektórych sytuacjach czy w niektórych sprawach te banki wymienione nie składają jednak apelacji. I potwierdza to mecenas Wojciech Bochenek. Na bazie naszych doświadczeń możemy wskazać, że są sprawy, w których banki nie składają środka zaskarżenia w postaci apelacji. Niestety trudno jest wskazać klucz, według jakiego banki podejmują decyzję, że w tej sprawie złożą apelację, a w innej odstąpią od takiej czynności. Czyli niestety nie ma reguły. Ale jest jeszcze jeden element, który bardzo korzystnie może wpłynąć na całą sytuację związaną z apelacjami i może spowodować, że chęć banków do składania apelacji będzie dużo mniejsza. To tak zwane porozumienie kompensacyjne. Czym jest takie porozumienie? Jest to umowa zawarta między stronami procesu frankowego po wyroku pierwszej instancji. Z umowy tej najczęściej wynika wspólne, wzajemne rozliczenie swoich świadczeń bez potrzeby dalszego procesowania się oraz bez potrzeby bankowego pozwu o zwrot kapitału. Jest to często stosowana praktyka obecnie, która faktycznie pozwala zamknąć sprawę na etapie pierwszej instancji. Bardzo liczymy na to, że ten trend nieskładania apelacji przez banki będzie coraz bardziej powszechny i coraz więcej banków dołączy do tych, które wymieniłem wcześniej. Takie rozwiązanie powinno wpłynąć korzystnie na sytuację obu stron, ale nas najbardziej interesuje sytuacja frankowiczów, więc w sytuacji frankowiczów wpłynie to również na szybsze zakończenie procesu, szybsze odzyskanie pieniędzy i szybsze pozbycie się toksycznego produktu. Jeżeli więc spłaciliście albo spłacacie kredyt we franku szwajcarskim, euro, dolarze, funcie, w każdej innej walucie, to umówcie się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Wystarczy kliknąć link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. Również udostępnijcie ten film znajomym, no wszystkim, którzy są zainteresowani, co się dzieje na bankowym froncie i którym te informacje mogą się przydać. Zachęcam Was także do komentowania materiałów, a także jeżeli te materiały Wam się podobają, no to łapka w górę i oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał, najlepiej klikając również w dzwoneczek, aby mieć dostęp na bieżąco do wszystkich nowych materiałów. W poprzednim odcinku mówiłem o dość kontrowersyjnej propozycji, czy dość kontrowersyjnym stanowisku Związku Banków Polskich, w którym związek domagał się wręcz zawieszenia prac nad projektem ustawy frankowej, ponieważ spodziewa się nowych wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które będą dla sektora bankowego korzystne. No i od czasu przedstawienia swojego stanowiska przez Związek Banków Polskich pojawiły się już dwa wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Pierwszy, ten z dwudziestego siódmego listopada, omawiałem w ostatnim odcinku, więc tutaj macie do niego link. Natomiast mogę tylko nadmienić, że no, nie był to wyrok korzystny dla sektora bankowego. Dzisiaj jednak skupimy się na najnowszym orzeczeniu, czy najnowszym wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej C siedemset sześćdziesiąt siedem na dwadzieścia cztery. I wyrok ten ukazał się jedenastego grudnia tego roku. Trybunał w tym wyroku odpowiedział na zasadnicze pytanie, czy frankowicz w sporze z powództwa banku o zwrot kapitału może bronić się zarzutem potrącenia, a także zarzutem przedawnienia. Oczywiście chodzi o przedawnienie roszczeń banku. W dotychczasowej praktyce orzeczniczej polskie sądy stały na stanowisku, że złożenie przez konsumenta, w tym przypadku przez frankowicza, oświadczenia o potrąceniu jest automatyczną zgodą na rezygnację z tak zwanego zarzutu przedawnienia. Czyli frankowicz musiał w zasadzie wybrać, w jaki sposób będzie się bronił. Czy potrąceniem, czy przedawnieniem. I takie rozwiązanie wydawało się bardzo wątpliwe dla sędziego Sądu Okręgowego w Warszawie, pana Michała Maja. Zadał on pytanie Trybunałowi Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy dopuszczalna jest wykładnia sądowa przepisów krajowych, zgodnie z którą złożenie przez konsumenta oświadczenia o potrąceniu jego wierzytelności z wierzytelnością banku o zwrot równowartości kapitału kredytu jest równoznaczne ze zrzeczeniem się przez konsumenta zarzutu przedawnienia powyższej wierzytelności banku. Oto co orzekł Trybunał. Uznał on, że dotychczasowe stanowisko polskich sądów jest niezgodne z dyrektywą dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście, a automatyczne wywodzenie z oświadczenia o potrąceniu rezygnacji ze skorzystania z zarzutu przedawnienia roszczeń banku narusza wymóg skutecznej ochrony praw konsumenta. Może też bardzo ograniczać prawa procesowe konsumenta, a także może go zniechęcać do dochodzenia tak zwanych wzajemnych roszczeń po stwierdzeniu nieważności umowy kredytowej. Dodatkowo może też prowadzić do osłabienia skutków oddziaływania dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście. Czyli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uważa, że traktowanie potrącenia jako domniemanej czy automatycznej zgody na rezygnację z zarzutu przedawnienia roszczenia banku tworzy realną barierę skorzystania przez konsumentów z przysługujących im praw procesowych, a dodatkowo podważa tak zwany skutek odstraszający.
Jaki więc jest efekt orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Konsument w sporze z bankiem o zwrot kapitału może korzystać zarówno z zarzutu potrącenia, jak i z zarzutu przedawnienia roszczeń banku. Czyli praktycznie sąd będzie musiał zbadać w pierwszej kolejności, czy roszczenie banku o zwrot kapitału nie uległo przedawnieniu. A ja jeszcze dodam, że w T S U E na rozpatrzenie czekają inne sprawy związane z przedawnieniem roszczeń banku o zwrot kapitału. I wydaje się, że jedenastego grudnia Trybunał podpalił ląd dotyczący właśnie przedawnienia roszczeń banku. I to chyba nie jest korzystna i dobra wiadomość dla sektora bankowego. A że wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej jest bardzo ważny dla konsumentów, można powiedzieć, że jest to jeden z tych wyroków kluczowych z punktu widzenia ich sytuacji. To specjalnie dla Was, specjalnie dla widzów kanału Nabici przez Banki, wyrok ten skomentuje mecenas Emil Mędrecki z kancelarii Mędrecki Wilk i Wspólnicy. Mecenas Mędrecki odpowie także na pytanie, jak ten wyrok wpłynie na sytuację frankowiczów.
Mamy kolejny korzystny dla frankowiczów konsumentów wyrok przed T S U E w sprawie C siedemset sześćdziesiąt siedem przez dwadzieścia cztery. Koniec z automatycznym zrzeczeniem się zarzutu przedawnienia przez konsumentów. A jakie było sedno problemu? Otóż, czy konsument, składając oświadczenie o potrąceniu, e, automatycznie i dorozumiale zrzeka się zarzutu przedawnienia wobec roszczenia banku o zwrot kapitału? Co powiedział T S U E? T S U E odpowiedział jednoznacznie nie. Takie podejście, e, utrwalone dotąd w polskim orzecznictwie, narusza artykuł siódmy ustęp pierwszy dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy przez trzynaście i zasadę skuteczności. Co ten wyrok oznacza dla konsumentów? E, po pierwsze, oznacza koniec automatyzmu. Samo złożenie oświadczenia o potrąceniu nie może być traktowane jako, e, dorozumiane zrzeczenie się zarzutu przedawnienia. Po drugie, e, sąd zauważa, Trybunał zauważa, e, że jest konieczny wymóg świadomej zgody. Konsument może zrzec się przedawnienia wyłącznie w sposób jasny, swobodny i świadomy. Po trzecie, e, Trybunał wzmacnia prawa procesowe. Konsument nie może być, e, zniechęcany do korzystania z instytucji potrącenia, e, pod ryzykiem, pod groźbą utraty, e, zarzutu przedawnienia. I kolejny, e, argument, efekt odstraszający dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy przez trzynaście. Bank nie może odzyskiwać przedawnionych roszczeń tylko dlatego, że to jego nieuczciwe, e, postanowienia doprowadziły do nieważności umowy.
Co jeszcze powiedział Trybunał? Otóż wskazał na obowiązek sądów krajowych. Jeśli utrwalona linia orzecznicza jest sprzeczna z prawem Unii Europejskiej, sądy muszą ją pominąć, aby zapewnić skuteczność ochrony konsumenta. Przywołany wyrok Trybunału to ważny krok w stronę kolejnej realnej ochrony kredytobiorców i kolejny sygnał, że standardy unijne wymagają od sądów krajowych pełnej ochrony przed skutkami nieuczciwych praktyk rynkowych.
Nic dodać, nic ująć. Tylko działać. Jeżeli więc spłacacie albo spłaciliście kredyt we franku, euro, dolarze, każdej innej walucie, to koniecznie umówcie się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Wystarczy kliknąć link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. A zanim przejdziemy do kolejnego tematu tego filmu, udostępnijcie ten film znajomym, nieznajomym, wszystkim, którzy są zainteresowani tym, co się dzieje na bankowym froncie. Zachęcam Was również do skomentowania tego materiału, do komentowania wszystkich naszych materiałów, bo cały czas podkreślam, Wasze komentarze są dla nas bardzo inspirujące i bardzo motywujące. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, no to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. A jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym materiałem, kliknijcie w dzwoneczek. Odkupimy od Ciebie Twój kredyt konsumencki. Uspokajam, nie mamy tego w ofercie, więc go nie odkupimy. To jest po prostu cytat z wielu reklam, które pojawiają się w przestrzeni publicznej. Zresztą znacie moje zdanie na temat cesji wierzytelności. Ja zawsze byłem nastawiony bardzo sceptycznie do takiego rozwiązania i zdania nie zmieniłem. Dlaczego więc o tym mówię? Ponieważ ostatnio doszło do ciekawej i dość nietypowej sytuacji. I sytuacja ta związana była właśnie z cesją wierzytelności dotyczącą spraw związanych z sankcją kredytu darmowego. Otóż Sąd Rejonowy Warszawa-Wola zwrócił się do Sądu Najwyższego o przekazanie spraw dotyczących sankcji kredytu darmowego do innego równorzędnego sądu. Powodem takiego wniosku było znaczne obciążenie sprawami i obawa Sądu Rejonowego Warszawa-Wola, że po prostu nie zdąży rozpoznawać spraw bez zbędnej zwłoki, czyli mówiąc po polsku, Sąd Rejonowy jest tak zarobiony, że po prostu nie daje rady i mówiąc wprost, się po prostu nie wyrabia. A głównym powodem takiej sytuacji jest lawinowy wręcz przyrost pozwów związanych z sankcją kredytu darmowego. W tej konkretnej sytuacji chodzi o to, że spółka, która jest wyspecjalizowana w dochodzeniu roszczeń dotyczących sankcji kredytu darmowego, ale na podstawie cesji wierzytelności, zapowiedziała złożenie w Sądzie Rejonowym Warszawa-Wola siedmiu tysięcy pozwów. Te pozwy mają wpłynąć do Sądu Rejonowego Warszawa-Wola ze względu na właściwość miejscową sądu. A że Sąd Rejonowy no, nie ma warunków do rozpoznania takiej ilości spraw, zwrócił się do Sądu Najwyższego o ich przeniesienie do innego równorzędnego sądu. Pojawiły się też wątpliwości, czy w ogóle ten sąd jest właściwy miejscowo do rozpatrzenia tych wszystkich spraw, ale o tym jeszcze za chwilę powiemy. Natomiast co odpowiedział Sąd Najwyższy? Nie zgodził się na takie rozwiązanie, czyli na przekazanie tych spraw związanych z sankcją kredytu darmowego do innego równorzędnego sądu. I Sąd Najwyższy w swoim postanowieniu z trzeciego grudnia tego roku w taki sposób to uzasadnił. Artykuł czterdziesty czwarty paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Cywilnego stanowi wyjątek od kodeksowej zasady rozpoznawania sprawy przez sąd miejscowo właściwy i z tej przyczyny powinien być interpretowany ściśle. Zbyt pochopne przekazywanie sprawy innemu sądowi równorzędnemu nie służy wytwarzaniu w społeczeństwie przekonania o bezstronności sądów, lecz przeciwnie, może budować przekonanie o łatwości manipulowania ich ustawową właściwością. Sąd Najwyższy w całej tej sprawie zauważył też drugie dno. I to drugie dno związane jest między innymi z tą wspomnianą wcześniej właściwością miejscową Sądu Rejonowego Warszawa-Wola. Należy w pierwszym rzędzie zauważyć, że trafnie pozwany w odpowiedzi na pozew podniósł zarzut niewłaściwości miejscowej wobec wytoczenia powództwa przez Sąd Rejonowy Poznań Nowe Miasto i Wilda w Poznaniu. Pozwany słusznie wskazał, że powód manipuluje właściwością miejscową sądu przez zmianę siedziby, co stanowi nadużycie prawa procesowego. Podkreślił, iż powód już czterokrotnie zmieniał siedzibę, kierując się przychylnością orzeczeń przeciwko bankowi. Pozwany bank wskazał też, że powódka nie była stroną czynności bankowej, z której wywodzone jest roszczenie dochodzone pozwem, stąd artykuł trzydzieści siedem K P C dotyczący właściwości przemiennej sądu w sprawach o roszczenia z czynności bankowej nie znajduje zastosowania w niniejszej sprawie. Podkreślenia wymaga, iż Sąd Rejonowy w Poznaniu, Nowe Miasto Wilda z urzędu ustalił, iż pod wskazanym adresem siedziby powoda znajduje się jedynie wirtualne biuro. Niemniej jednak to drugie dno całej sprawy nie usprawiedliwiałoby zdaniem Sądu Najwyższego jej przenosin do innego sądu. Czyli w całej sprawie mamy do czynienia z tak zwanym przenoszeniem sprawy do sądu, który orzeka bardziej liberalnie albo lepiej, nie wiem. E, czy to jest rozwiązanie, które należy praktykować? Mam tutaj pewne wątpliwości. Zaczynam mieć też dodatkowo takie przekonanie, że cesja wierzytelności w przypadku sankcji kredytu darmowego, jak i każdej innej sprawy przeciwko bankowi, wszystkim wyjdzie bokiem, wszystkim odbije się czkawką. Sądom, kancelariom, no i przede wszystkim klientom. Sądy Przede wszystkim są zarzucone pracą, bo tak jak widzieliśmy, no siedem tysięcy pozwów, no to jest dosyć sporo, można powiedzieć. To jest jedna rzecz. Ale druga rzecz, sędziowie to też ludzie. Oni również widzą to, w jaki sposób spółka, czy jak ta kancelaria, tak ją nazwijmy, manipuluje właściwością miejscową sądu ze względu na to, że któryś sąd bardziej liberalnie podchodzi do sankcji, któryś mniej. Z kolei sędziowie, jako ludzie, mogą na bazie właśnie takiego postępowania wrzucić wszystkie kancelarie do jednego worka, a tego byśmy raczej nie chcieli. Z punktu widzenia klientów, czy tu są jakieś korzyści? No klient sprzedaje swoją sprawę i w zasadzie traci część należnych mu roszczeń. Dlaczego traci? Dlatego, że dostaje część pieniędzy od ręki, a cała reszta należy się firmie, która dochodzi roszczenia w sądzie. Jeżeli taki klient również myśli, że w zasadzie sprzedał swoje roszczenie i już jest po wszystkim, no to się myli, dlatego że wizyty w sądzie raczej nie uniknie. Będzie przesłuchany w charakterze strony i będzie musiał odpowiedzieć na szereg często niewygodnych pytań. Zresztą ostatnio miałem sposobność przysłuchiwania się tak zwanej panelowej debacie zorganizowanej przez Rzecznika Finansowego w ramach konferencji kredytowej, gdzie na temat sankcji kredytu darmowego wypowiadała się właśnie sędzina z sądu w Poznaniu, który został wcześniej wymieniony. I również przedstawiła takie swoje spostrzeżenia dotyczące tego, w jaki sposób przesłuchiwani są klienci, którzy sprzedali swoje roszczenie, czyli dokonali tej cesji. Ci klienci są kompletnie niezorientowani, czym jest sankcja kredytu darmowego, jak ona działa, jakie korzyści mogli osiągnąć, gdyby sami dochodzili roszczeń. Byli również nawet nie wiedzą często, jaka firma kupiła od nich to roszczenie. No to chyba nie o to nam chodzi. Chyba jednak bezpieczniej, korzystniej jest dla każdego klienta, dla każdego konsumenta, aby osobiście dochodził swoich roszczeń z pomocą wyspecjalizowanego pełnomocnika procesowego. Więc w tym momencie zachęcam Was do tego, abyście przeanalizowali swoje umowy kredytów konsumenckich i zapisali się na ich analizę oraz na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Ekspert przeanalizuje umowę, powie, czy jest wadliwa i powie Wam również, co możecie w swojej sprawie zrobić oraz jakie korzyści płyną z podważenia takiej umowy. Wystarczy kliknąć link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. Działać warto tym bardziej, że cały czas przybywa nowych narzędzi dotyczących sankcji kredytu darmowego. Tak jak na przykład ostatnio mm, przybyła opinia ogólna Rzecznika Finansowego dotycząca sankcji kredytu darmowego, która może stanowić prawdziwą broń atomową dla konsumentów w sporze z bankiem o darmowy kredyt. Mówiłem zresztą o tym bardzo obszernie w ostatnim odcinku, więc jeżeli ten temat Was interesuje, chcecie poznać, jaką broń dał Wam do ręki Rzecznik Finansowy, to koniecznie obejrzyjcie ten film.